Jako pierwszego zapraszamy tutaj
Mateusz Murański.
Mateusz wniósł na wagę 93 300. Brawa. A jego przeciwnikiem jest
Arkadiusz Tańcula.
Arek wniósł na wagę 91 100, a więc ponad 2 kilo mniej. Zapraszam, Arek, na środek.
Tutaj chodźcie, tutaj, bliżej, tutaj, chodźcie tu, chodźcie tutaj. Podejdźcie bliżej, panowie, bliżej, ludzie tego chcą, bliżej.
Co? Szyderczy uśmieszek.
Odpowiesz za wszystko. Każdego frajera.
Dobrze.
Dziękuję, twarzą do...
Coś przed walką powiedzcie do siebie. Trzy słowa przed walką.
Masz coś do powiedzenia?
Trzy słowa przed walką.
Nie mam nic do powiedzenia, spoko. Jutro powiem wszystko.
Mateusz?
Groźnie minki tutaj się, Areczku, nie sprawdzam jutro.
Przodem do publiczności.
Chcielibyśmy tutaj poinformować naszych widzów, że podczas tej walki łokcie będą dozwolone. Także możemy spodziewać się jeszcze bardziej ciekawego i emocjonującego widowiska.
Przede wszystkim krwawego.
No, a to na pewno na to wszyscy czekają. Mateusz, czy miałeś kiedykolwiek w historii swojego życia tak tyle ładunku emocjonalnego i tyle gniewu do kogoś, jak do Arka Tańculi?
Nigdy. Nigdy do nikogo. Bardzo fajnie, że są te łokcie, chociaż i bez nich byłaby na pewno fajna batalia, a że są te łokcie, to będzie jeszcze bardziej krwisty pojedynek, nie? A jak się skończy, tego nie wiem, bo wszystko się może zdarzyć, ale na pewno zrobię wszystko, żeby szybko tę walkę skończyć.
Jasne. Arek, jak wchodziłeś tutaj, to widziałem tylko fokus na tą wagę, nie przyszedłeś piony zbić nic, tylko szedłeś zrobić jedną rzecz i nawet nie miałeś nic do powiedzenia. Nie widziałem cię tak skupionego jeszcze nigdy.
No słuchaj, to jest bardzo ważna walka dla mnie i dam z siebie wszystko. W ogóle słuchajcie, kojarzycie takiego typka, co na łokciu ma trypka? To już będziecie kojarzyć. I ten tryb wbije mu w głowę.
Zgodziłeś się na to, chciałeś, czy to jest w ogóle zaskoczenie dla ciebie, że te łokcie jednak finalnie wylądują jutro lub na twojej, lub na jego głowie?
Nie ma to znaczenia dla mnie. Tak jak mówię, ja chcę walczyć w sportowych federacjach, a tam łokcie będą, więc...
Powiedziałeś, że odpowie za te wszystkie słowa obelżywe, które kierował do ciebie, głównie chodziło o tego frajera.
Tak, za każdego frajera dostanie jednego łokcia w głowę.
Moi drodzy, chyba wszyscy czekamy na ten pojedynek.
To trochę i dostanę w takim razie.
Trochę ich dostaniesz?
Tak.
Ile?
O, nie wiem, zobaczymy.
Panowie, dziękuję bardzo i zapraszam tą stroną.